Hejlo, tu Kręcioł! Oto przed wami kolejny odcinek z tymi głupimi ciekawostkami na Google Maps. Oto kolejne 5 minut, które stracicie w swoim życiu na oglądanie tego głupiego materiału. W poprzednim odcinku odkrywaliśmy, gdzie nagrywano identy Eski TV z zimy 2012. Natomiast teraz zejdziemy troszeczkę głębiej i znajdziemy ten ident. Znajdujemy się na ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego. A tak przy okazji dziękujemy Ci, panie Józefie Piłsudski, za to, że odzyskaliśmy niepodległość. Dobrze, ale nie bawimy się tutaj w patriotyzm, tylko szukamy identu i... No i tutaj to jest cała ciekawostka, tutaj jest ta fontanna. No w idencie się to wydawało, że to jest jakiś, nie wiem, duży teren, że to jest jakiś rynek czy coś w tym stylu. No a tutaj <laughs> jest tam środek ulicy. Tutaj chyba nawet dworzec jest. Ale porównajmy sobie teraz. Tutaj mamy jakiś budynek. Jest ten budynek. Tutaj mamy to. I tu też mamy to. Widzicie, ja jestem agentem, nikt się przede mną nie ukryje. Ciekawe, czy tutaj inni ludzie też tutaj przychodzą, żeby się pochlapać. Zobaczmy. No tutaj nikt nie przyszedł, tutaj też nikt nie przyszedł. Tutaj też nikt nie przyszedł. No i jeszcze na sam koniec tej ciekawostki pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę, która jest jeszcze ważniejsza. Oto piesek, który zaraz zrobi kupę. W poprzednim odcinku pokazywałem, co się odprawia tutaj w siedzibie telewizji Polsat. Natomiast nie tylko telewizja Polsat skrywa przed nami sekrety. Natomiast znajdujemy się tutaj przy siedzibie telewizji Republika, naszej ukochanej telewizji. No i tutaj udowodnię, co tutaj się odpierdziela. Tutaj idzie sekta. Tutaj nawet widzimy, ma siedzibę, która się nazywa Stodoła i tam pewnie chowa was, więc jeśli się tutaj zbliżycie, to was tam zamknie, będziecie siedzieć w tej stodole. I tutaj mamy szefa, co widzimy, że gra sobie tam w pół. Tutaj widzimy, że sekta tutaj rządzi. Jest to całkiem niebezpieczne miejsce, uważajcie na siebie. No i to tyle. Na pewno wszyscy znacie serial Na Wspólnej. To jest serial, który jest zawsze i to zawsze nadawany od poniedziałku do czwartku na TVN. Nie jest to w sumie jakoś tak za bardzo ciekawe, ale co to ma związek Google Maps? To będzie tak głupie, że aż śmieszne, ale jak wpiszemy sobie Na Wspólnej, to wyskoczy nam ta ulica. Widzicie, piszę tutaj Wspólna, Warszawa i zostaniemy pewnie przekierowani na tą ulicę.
<laughs> A to taka dupa. Mamy tutaj nasz na wspólnej. No w serialu ten dom się wydawał na większy, ale nie wiedziałem, że tutaj są artykuły pościelowe. Nie wiem, czy tutaj się śpi, czy tu się kupę robi. No nie spodziewałem się, że tak to wygląda. <laughs> Ale jak widać, tak wygląda. No i ciekawostka na sam koniec. Znajdujemy się przy studiu ATM Studio. Dobrze, a co tam się znowu odwala, to zobaczymy. Tutaj widzimy, że jakiś Kinder zaatakował tą siedzibę. I pewnie będzie w następnej edycji Tańca z Gwiazdami na wiosnę. O kurde, widzimy tutaj zaatakowali jakieś przebrańcy. O, tutaj nawet mamy księcia Wellingtona. O kurna, Gimper. O, no, tu widzimy, że nawet Scooby-Doo tutaj jest. No i na sam koniec w okolicy znalazłem budynek, w którym przebywa Piotruś Pan, ale niestety został zjedzony przez złych niedźwiedzi. I te niedźwiedzie poszły do Biedronki. No i to koniec tego upośledzonego filmu. No i zapraszam na kolejne filmy. Hejko!